Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie po świętach wielkanocnych. Jesteśmy dzisiaj na ulicy Armii Krajowej 13 i jedziemy dwoma następnymi windami. Oczywiście jedną z nich to jest już winda przerobiona na Raczkowski, a druga winda jest przerobiona na nazwę marki WindPol. Teraz w rzeczywistości, teraz już w tym roku 2019 bardzo rzadko już można znaleźć te dwie oryginalne windy. Jedynie gdzie takie można spotkać, żeby były te oryginalne windy, to najczęściej na Gwieździstej. Ale już na jednej z tych czterech bloków winda towarowa oryginalna WindPol już została przerobiona na Raczkowski w Poznaniu, na ulicy Gwieździsta 1. A reszta trójka, piątka, siódemka są jeszcze oryginalne, no to można mieć jeszcze szansę, żeby je nagrać. Ale skoro ta pojechała, no to wsiądziemy do niej, a oryginalną pojedziemy w dół. Oczywiście jedziemy na 10. piętro. Ruszamy. W lipcu będzie pierwsza rocznica tej windy przerobionej na Raczkowski w Poznaniu. Już została przerobiona w lipcu 2018 roku, gdzieś tak na początku wakacji. Na początku wakacji to było, tak. Urząd Dozoru Technicznego. Pozdrawiam wszystkich. Dziesiąte piętro. No dobra. Zobaczmy sobie teraz widoczki. <clears throat> No. Widać stąd, z tego widoczka, stąd, no, kilkanaście wieżowców nawet z Kopernika. Dwa z nich są w pobliżu. Gustawa Morcinka 10 i Gustawa Morcinka 12. A reszta jest już z Kopernika. No dobra. Idziemy. Uch. Jest strasznie gorąco.
No. Dobrze, że oryginalna. Może zobaczmy za ten czas widoczki. Stąd widać Armii Krajowej 11. Z daleka widać nawet ratusz. Tu jest już syp, to nie, tego nie nagrywamy. O! Mamy w końcu oryginalną windę WindPol. Wsiadamy i ruszamy na parter. Jedziemy. 450 kg lub 6 osób, 2006. Urząd Dozoru Technicznego, termin następnego badania w styczniu 2020 roku. No to już daleko. Jeszcze trochę. Dzień dobry. No i już nagrywaliśmy odcinki WindPol, odcinek tej windy, tego bloku. No i teraz ktoś wszedł, więc wychodzimy z budynku. Armii Krajowej 13 to, co dzisiaj nagraliśmy. No i teraz zostanie jeszcze 14, 15 i 16, a potem w ostatniej klasce albo 15, albo 16 zapowiem ogłoszenia na kolejne odcinki wind. Ale prawdopodobnie po tym Armii Krajowej będzie ulica Keplera i Galeusza. Także na tym będziemy my później, jak przeanalizujemy Armii Krajowej, się zatrzymać. Ale oczywiście będzie parę odcinków porównywania wind WindPol z rębów osiedlowych Raczkowskiej oczywiście. Ale to zapowiedź będzie prawdopodobnie w kolejnym odcinku. To już będzie 130 odcinek. Także prawdopodobnie będzie Gwiaździsta 1 i 3. Ale tylko te towarowe takie bardziej. Bardziej towarowe, ponieważ jedna z nich została przerobiona i trzeba będzie ją porównać. Żeby nie było, że już będzie za późno. No dobrze. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Do zobaczenia.